Dzisiaj kończymy naszą serię. Pewnie Wam wszystkim jest bardzo smutno, tak jak Ojcu Marcinowi na pewno, że już niedługo wyjeżdżamy i tak dalej, ale będziemy na pewno mówić o bardzo ważnej rzeczy w naszym chrześcijańskim życiu: o duchu świętym, który chce nas dzisiaj napełnić. Będziemy mówić o Pięćdziesiątnicy, czyli z jednej strony kończymy serię, ale zaczynamy mówić o, o czymś, gdzie wszystko się zaczęło: o wieczerniku, który dzisiaj Pan Bóg chce uczynić po raz kolejny w naszym życiu. Tak naprawdę nic się nie skończyło, to wszystko trwa i Pięćdziesiątnica jest dzisiaj Kościół ciągle z Pięćdziesiątnicy do końca czasów. Także będziemy dziś się modlić, o to, by Duch Święty naprawdę uczynił w nas to samo, co w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich. No to lecimy. Dobrze, więc tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, ruszamy od drugiego rozdziału dzieł Apostolskich. Zachęcamy Was do tego, byście otworzyli ten fragment pisma. Eee, mnie się ten fragment kojarzy bardzo mocno z moim bierzmowaniem, do którego mnie w ogóle przygotowywałeś. Nie wiem, czy pamiętasz. Albo był taki sławny. Tłum Tak, byłem w sumie, ale to był tłum, ale pamiętam takie jedno pytanie. Więcej Was było niż Więcej Was matka nie miała. Tak, no właśnie, bo tam było 120. A, a nas, nas, było, nas, 170. nas było więcej, chociaż chyba nie zanieśliśmy tak daleko, Ewangelii wszyscy razem, jak. <noise> Zginęł. nie zginął, <noise> chyba tak. Ehm, no, ale pamiętam takie jedno pytanie, w którym wyszedłem z tłumu. Pytasz, kto z Was już kiedyś oddał swoje życie Panu Jezusowi? No i byłem jedyną ręką, która wzniosła się tak wtedy triumfalnie, ale mało triumfalnie, bo okoliczności wbrew pozorom nie sprzyjały, ale no daliśmy świadectwo temu, że faktycznie Pan Jezus coś niezwykłego zaczął i i tamten, się tam się wszystko zaczęło I, i, i też to był moment, kiedy pamiętam otworzyliśmy dzieje, drugi rozdział, kazałeś nam otworzyć dzieje, drugi rozdział i przeczytać go 350 ileś tam razy i co było ciekawe, wziąłem to sobie do serca i tyle razy to przeczytałem, więc do bierzmowania przychodziłem już świadomy tego, że, że Duch Święty jest, działa i chce również w moim życiu czynić wspaniałe rzeczy. Także przeczytamy teraz ten fragment, który potrząsnął pierwszym kościołem. To jest naprawdę fragment, który warto znać. I święty Łukasz, kiedy opisuje też ten moment zesłania, to nawiązuje mocno do objawienia na Synaju, gdzie naprawdę te same znaki się pojawiają, po to, żeby pokazać, naprawdę Bóg przyszedł, naprawdę Bóg objawił swą moc, naprawdę on dotyka ludzi. W pierwszym wersie jest napisane że znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. I myślę to razem, to jest e, szczególnie ważne tutaj, razem, to znaczy tych 120, tam jest Maryja, tam są apostołowie, ale, ale nie tylko, nie możemy ograniczać pięćdziesiątnicy tylko do, do kilku osób. Tak e, e, patrzę dzisiaj na Kościół, myślę, że wiele osób nie wierzy w to, że może przyjąć pięćdziesiątnicę w swoim sercu. Raczej nam się wydaje, że to jest jeden sakrament, albo że to jest tylko dla nielicznych. Naprawdę Duch Święty się rozlewa hojnie i, i też wykracza poza grono tych najbliższych Jezusowi. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też jakby języki ognia, które się rozdzielały, i na każdym z nich spoczął jeden, i wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im duch pozwalał mówić. Duch Święty przychodzi tak, jak chce, przychodzi z mocą. O tym e, mówiliśmy w pierwszym odcinku. Przychodzi jako kadosz, jako święty, jako ten, który ma moc i, i jest tym, który porusza naprawdę fundamenty e, życia ludzi, fundamenty Kościoła, porusza i trzęsie wszystkim, co nie jest Boże, co nie jest Czyste, co nie jest Święte. To wszystko Duch Święty chce przemienić. Nie chce tego zniszczyć w sensie unicestwić, on chce naprawdę przeobrazić nas na podobieństwo Chrystusa. I ten duch objawia się właśnie w takiej mocy, w takim wichrze, bo on jest jak, jak wicher, pneuma, jak wiatr, który wieje tam, gdzie chce i kiedy chce. Dzisiaj potrzebujemy tego wiatru znowu potrzebujemy tego, tego wichru żeby się nie zastać w jednym miejscu, żeby nie usiąść za wygodnie, żeby nie przyzwyczaić się, żeby nie zostać gdzieś z tyłu. Ta pięćdziesiątnica się dzieje, tak jak mówiliśmy na początku. My jesteśmy ciągle w pięćdziesiątnicy. Kościół nigdy z tej tajemnicy wiary nie wyszedł, nigdy nie przestaliśmy. Y, doświadczać tego tchnienia, I, i to jest nasza rzeczywistość codzienna. I myślę, że to też jest po to, że i dlaczego ten, ten, ten y, czas pięćdziesiątnicy się nie kończy? Bo cały czas potrzebujemy głosić. To się nie skończy, aż Chrystus powróci, aż Ewangelia nie będzie, sięgnie krańców świata i nie dotrze do wszystkich narodów, raz plemion, ludów. I, i to jest możliwe tylko dzięki tej ciągłej pięćdziesiątnicy która powoduje ciągłe nowe głoszenie Ewangelii, bo pięćdziesiątnica zawsze się kończy na wyjściu z Ewangelią. To jest ten drugi rozdział Dziejów, który czytamy, gdzie Duch Święty przychodzi w spektakularny sposób. Nie wiem, czy się spotykałeś, pewnie tak. Wszyscy, którzy robimy spotkania modlitewne, się z tym spotykamy, kiedy ludzie mówią Duch Święty przychodzi tylko w ciszy. I wtedy cytują fragment ze Starego Testamentu, kiedy do Eliasza przyszedł w lekkim powiewie. Śpiewamy piosenkę, w lekkim powiewie Przychodzić do mnie, Panie. Co jest prawdą, ale prawdą jest też to, że Duch Święty przyszedł w potężny sposób, trzęsąc całą podłogą i sufitem w Wieczerniku. Więc On przychodzi i w ciszy, i przychodzi i w huku. Przychodzi i w lekkim powiewie, i w płomieniach ognia, które zstępują. I ja mam tutaj tłumaczenie... Biblii I Kościoła. Siódmy werset mówi bardzo ciekawe zdanie, czy tłumaczy, i takim wyrazem bardzo ciekawym to, jak ludzie zareagowali na to, co się stało w Wieczerniku, kiedy przyszedł ten dym, ogień, płomienie ognia i, i, i to wszystko, co działo się podczas stąpienia Ducha Świętego. Siódmy werset mówi, że Oszołomieni i zdziwieni. Byli ludzie, którzy, e, którzy to widzieli. I to jest bardzo ciekawe słowo: byli oszołomieni, czyli oni nie byli w stanie sobie wyjaśnić, wytłumaczyć tego, co widzą na własne oczy co się stało w tej sali na górze. I, i to jest częste też dzisiaj. Porównanie, którego się boimy znowu w kościele, że kiedy Duch Święty przychodzi, to my nie możemy powiedzieć, że, że. Przecież to się nie godzi, mówić, że ktoś może być oszołomiony, bo przecież Duch Święty to on musi przyjść tak, tak bardzo gładko. Ja pamiętam takie spotkanie. Pojechałem kiedyś na bizmowanie, Taka zestresowana młodzież tam siedziała, biedni, kurcze w ławkach, biskup przyjechał, przygotowywali się tak długo. I pamiętam, jak po tym już całym rytuale wszyscy byli, no jedni bardziej zainteresowani, drudzy mniej, ale trochę byli spięci. I, i pamiętam, tak mi się zaśmiać, zaśmiałem się tak trochę pod nosem: jak po wszystkim przyszli yy, tam dwójka, jakaś para, żeby podziękować biskupowi, i zaczęli od takiego zdania: tak złożyli rączki, mówią, tak, Duch Święty przyszedł. Czujemy to wszyscy. I widać było na tych młodych, żeby w ogóle co poczuli, co wiedzieli. Duch Święty, no, wierzymy, że przyszedł, ale po twarzach nie było widać, że przyszedł. Nie było widać później, jak się Eucharystia gdzieś kończyła i przyjmowali pana Jezusa w Komunii Świętej, czy po liturgii, czy ktoś został dłużej, żeby się pomodlić, żeby było widać, że ktoś ma tą relację z Duchem, ma ktoś relację z Bogiem. No właśnie, wpadamy w tą taką pułapkę. Rytuału, który załatwi wszystko za nas, nie? Że, że mówimy sobie, nasza zdolność serca nie jest taka ważna, a jest bardzo ważna w przyjęciu ducha świętego. Jezus mówi: Jeśli wierzysz we mnie, jesteś spragniony. To są dwa, dwa warunki, żeby przyjąć ducha świętego: i przyjąć nowe napełnienie duchem, wierzyć w niego, wierzyć w Jezusa, i być spragnionym, być głodnym, być naprawdę stęsknionym tego przyjścia. A on przyjdzie, a on naprawdę uczyni coś w tobie, i, i, i on naprawdę wykorzysta tą sytuację, jaką tylko się nadarzy, do tego, żeby cię dotknąć i żeby coś z tobą uczynić. Więc owocem przyjścia ducha, owocem Wieczernika jest to, że Piotr za chwilę przychodzi do, wychodzi na balkon, że tak powiem, i zaczyna głosić, nawracają się trzy tysiące ludzi. Mamy później, dzieje czwarty rozdział, drugie wylanie ducha, po którym czytamy, że apostołowie. Zostali napełnieni duchem świętym, wierzący zostali napełnieni duchem świętym, aż ziemia się zatrzęsła. To było tak, to było fizyczne doświadczenie. Ziemia się zatrzęsła, znaki zaczęły dziać się, aż, aż ziemia poczuła, stworzenie poczuło, że stworzyciel zstąpił, że ten, który jest stworzycielem, do którego wołamy, stworzycielu, duchu, przyjść, on naprawdę przyszedł. I idą głosić odważnie i mówią: Panie, wyciągaj swoją rękę, uzdrawiaj chorych, a my będziemy głosić z odwagą, nieważne czy nas zabiją, nieważne co z nami zrobią. To jest owoc przyjścia Ducha. Myślę, że dzisiaj to największe wyzwanie dla nas to naprawdę przyjąć Ducha Świętego tam, gdzie, gdzie powinien być, bo, hmm. bo na co dzień jest, mamy kontakt. Y z, z liturgią i sakramentami świętymi. Nawet niedawno rozmawiałem z kimś, młodym księdzem, który mówi, no przecież my to wszystko mamy. I ja też mówię, no przecież my to wszystko mamy. To znaczy, jest jakiś paradoks dzisiaj, że my to wszystko mamy. Ale jednocześnie tak jak mówisz w bierzmowaniu, nie, nie mamy tego. I teraz do jakiego miejsca rzeczywiście posiadamy Ducha Świętego dzisiaj. To jest pytanie dla każdego. To jest pytanie dla ciebie, czy dzisiaj masz to pragnienie, masz ten głód, czy naprawdę go masz. Czy, czy to, że przyjmujesz Jezusa w Eucharystii, czy to, czy to jest naprawdę pięćdziesiątnica? Czy to jest naprawdę to doświadczenie trzęsącej się ziemi, tego ognia, który wchodzi w twoje wnętrze, tego ognia, który cię porusza, jak Filipaneri, tego ognia, który cię przenika, czy to jest to samo, tak? bo, bo jeśli tego nie widać, to naprawdę to naprawdę nie ma, tak? Ja myślę, że długo byliśmy w takim też kłamstwie, że no, trudno, jeśli nie ma, no to też nic nie dzieje, tak? to, to naprawdę robi to wielką podajemy. różnicę. Kościół, Kościół dzisiaj tak? cię potrzebuje naprawdę tego też, co jest widoczne. I w pięćdziesiątnicy wszystko jest widoczne. Wszystko jest, jest wyeksponowane. I działanie ducha jest wyraźne. Ludzie nie mogą temu zaprzeczyć, nie mogą powiedzieć nie, tylko uczucia nie, to, bo, bo jest dziewiąta rano, tak, to nie jest czas na uczucia. Yy, I mówią, a może pijani, ale przecież sklepy są zamknięte, dopiero trzynasty jest alkoholowo otwarty. To niemożliwe, żeby byli pijani. I teraz nie mają wyjaśnienia, tak, bo oni to widzą, a jak widzą, to wiedzą, że coś musi się dziać, że coś się wydarzyło i że to zmienia ludzi. I, I w ten sposób dzisiaj też będziemy wołać o Ducha, w ten sposób będziemy go oczekiwać. Tak więc chcemy się z Wami pomodlić teraz, bo myślę, że każdy z nas potrzebuje i my potrzebujemy yy, i nasza ekipa potrzebuje i Wy na pewno potrzebujecie nowego przyjścia Ducha Świętego, który tak jak słyszeliśmy wcześniej w poprzednich odcinkach, kiedy przychodzi, on wszystko zmienia. Kiedy przychodzi, nie tylko cię popieści i powie, że tam jakoś to będzie, ale on przychodzi i naprawdę chce, żebyś zaczął żyć. Chce wejść, żebyś wszedł w powołanie, żebyś wszedł w to wszystko, co Pan naprawdę dla Ciebie ma dzisiaj, co dla Ciebie przygotował. Więc chcielibyśmy dzisiaj zaprosić go, wyciągnąć swoje ręce, zaprosić go, by przyszedł, zaprosić go, by nas wypełnił. To, co słyszeliśmy wczor z wczorajszego świadectwa, Bóg uzdrowił męża kobiety, który chorował przez wiele, wiele lat na swoje biodro. I ta kobieta wczoraj modliła się na odległość za Niego i ten człowiek dzisiaj wstał o 6 rano, poszedł do sklepu i obudził ją, bo powiedział, moje biodro jest zdrowe, wszystko jest dobrze, wszystko jest ok. Pan Bóg ma moc się dzisiaj dotknąć na odległość, ma moc dzisiaj wyciągnąć swoją rękę do Ciebie, ale bądź głodny, <laughs> bądź spragniony Jego obecności. Tak. Także wyciągnij swoje ręce do Pana. I Duchu Święty, chcemy Cię teraz prosić, chcemy Cię zawołać, byś przyszedł byś napełnił nas Boże, jakby pełniłeś Wieczernik swoją miłością, swoją mocą. I Panie, Panie dzisiaj mm. nie dbamy o to, jak to zrobisz, nie dbamy dzisiaj o to, jak będziemy wyglądać i nie dbamy dzisiaj o to, czy ludzie będą oszołomieni, czy, czy będą nas Kurde chcieli my. za to szanować, czy nie, ale chcemy dzisiaj tak bardzo na nowo doświadczyć Twojego przyjścia, Duchu Święty. Dzisiaj tak bardzo na nowo potrzebujemy, żebyś był z nami, żebyś przyszedł, mm. żebyś działał. Potrzebujemy dzisiaj na nowo Ciebie. Potrzebujemy Twojego Ognia, potrzebujemy bez kompromisu zawołać. Panie, przyjdź, i zrób, co chcesz. Przyjdź, Duchu Święty, Duchu Święty przyjdź i uczyń, co chcesz. Wylej na nas Jezus Twojego Ducha Świętego. Jesteś jedynym, który chrzci Duchem Świętym, który chrzci Ogniem, dlatego przyjdź. Przyjdź i wypełni nas Duchu Święty. Tak, Twoje imię Duchu Święty to jest Parakle, to jest ten, który jest wzywany. I dzisiaj chcemy Duchu Święty wzywać, chcemy zacząć wzywać, nawet jeśli nie robiliśmy tego głośno i wystarczająco, to teraz chcemy otworzyć usta i wołać, przyjdź do mnie, przyjdź do mnie, zobacz, zobacz wszystko co we mnie jest, przeniknij mnie jak rentgen dzisiaj. Prześwietl mnie, tak, zobacz, pan, co, jest, tak, pan, co jest grzechem. Ty zabierz to, co jest, co jest słabe dzisiaj, przemień mnie na Twoje podobieństwo, żebym mógł naprawdę iść do Ojca dzisiaj z miłością, żebym mógł wołać tatusiu Abba, żebym mógł, mógł modlić się inaczej niż do tej pory, żebym tak, rozumiał tak, Słowo, które do tej pory było dla mnie zagadką, żebym rozumiał Słowo Boże, żebym zaczął też wyciągać ręce nad tymi, którzy są ubodzy i chorzy i potrzebują łaski. Przyjdź Duchu Ożywicielu dzisiaj, zacznij wskrzeszać zmarłych, zacznij wskrzeszać chorych, zacznij uzdrawiać. Ty, Duchu Boży, który nie masz limitów, nie masz granic, dzisiaj posiądź mnie i zapanuj w moim wnętrzu, i w moim życiu, i w moim domu. Niech ten dom stanie się Twoim miejscem, Twoją świątynią. Niech ten dom będzie Twoim miejscem uwielbienia, miejscem, miejscem uzdrowienia. Przychodź duchu. Tak, duchu, potrząśnij nami, potrząśnij naszymi rodzinami, potrząśnij kaszykari, naszymi wspólnotami, ja na ale najpierw wypełnij nas, Boże, żebyśmy poszli ja za Tobą kaszykari. bez żadnego ale. Duchu święty, Roman, przyjdź, przyjdź, wypełnij nas. Daj nam odwagę. Ja na daj nam bezkompromisowość, daj nam wiedzieć o co kuria, chodzi w naszym kuria. życiu, Boże, żebyśmy w końcu przestali patrzeć na to, co mówią ludzie. Abyśmy w końcu przestali Kurium, myśleć o tym, kliniki. co oni będą nas myśleć, co nas powiedzą. ale tak, byśmy, Panie, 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 zatroszczyli się w końcu miłości. o Twoje sprawy, o Twoje królestwo. Przyjdź Pani z Twoją głosili. mocą dzisiaj. Przejdź, Przejdź, przyjdź z Twoim przyjdź, ogniem. Przyjdź, przyjdź. Duchu Boży, Ty jesteś życiem, jesteś jak tlen. Bez Ciebie nie możemy żyć. Bez Ciebie nie mogę, Duchu Święty, nawet pomyśleć o, o Ojcu i o Synu. Duchu Święty, Ty jesteś atmosferą, w której jesteśmy. Ty jesteś całą naszą. Nadzieją, Ty jesteś wszystkim, co mamy. Przyjdź, duchu Boży, teraz. Przyjdź, duchu Boży do mnie. Przyjdź. przyjdź Cię. Duchu święty, wołamy. Przyjdź. Ty bądź jak ogień w nas, w naszych sercach, w naszych ciałach i wypełnij nas, Boże. Dzisiaj wołamy o Twój ogień, który nas wypali. Daj nam Cię kochać, Boże jak jeszcze nigdy wcześniej. Daj nam żyć zupełnie inaczej, jak żyliśmy do tej pory. Przede wszystkim przemień nasze serca, wnętrza. Daj nam kochać, jak Ty kochasz. Daj nam służyć innym, jak Ty służysz, ale daj nam dzisiaj relację z Twoim Duchem, Panie, jakiej jeszcze nigdy nie mieliśmy. Daj nam modlić się, jak jeszcze nigdy się nie modliliśmy. I daj nam być serce w serce z tym, którego Chcemy w centrum z powrotem, w centrum naszego życia, i tobie pozwalamy teraz, Duchu Święty, byś ustawiał na nowo priorytety w nas. Ustaw tak, jak chcesz, nasze serca, nasze życia. Daj nam relacje, które chcesz, byśmy mieli, i zabierz te, które oddalają nas od Twojego doskonałego planu w naszym życiu. Pozwalamy Ci zabrać, co chcesz. Ja pozwalam Ci na to, panie. I pozwalam Ci na to, byś wziął mnie, gdzie chcesz, byś wziął nas, gdzie chcesz. Tak, aby imię Jezus było wywyższone, tak, aby imię Jezus było uwielbione. Oto wołany Panie, przez moc świętego imienia Jezus, który dzisiaj chrzci nas na nowo duchem i ogniem. Niech Twoje języki, charyzmaty rozlewają się obficie. Niech w obfitości Twój duch wylewa się na nas. Niech dotyka, uzdrawia i czyni, co sam chce. Oto Panie, wołamy w Twoje świętej. Amen. Amen. To myślę, że dobrą rzeczą będzie, jak to jeszcze przyjmiemy błogosławieństwo na koniec. No myślę, że to było naprawdę ryzykowne, cośmy zrobili dzisiaj. No. wzywając Ducha Świętego, naprawdę to jest, to jest zgoda na to wszystko, co Pan przygotował dla Ciebie. I, i, i dzisiaj niech Pan to błogosławi. To, to ryzyko, które podjąłeś, wypowiadając tę modlitwę z nami, bo to jest naprawdę ryzyko, że Pan Cię teraz poprowadzi sam, że tam gdzie być może nie byłeś nigdy. Teraz otwiera ci drzwi, daje ci nową misję, nowe powołanie, nowe namaszczenie, bo to zawsze idzie w parze. Z Duchem Świętym naprawdę przychodzą nowe rzeczy. Niech Pan teraz błogosławi wszystko, co przed Tobą. Niech Pan błogosławi to wszystko, co wokół Ciebie, abyś nawet w swoim domu dzisiaj doświadczył Jego bliskości. Ten, który jest Ojcem i Synem i Duchem Świętym. Amen. Także dziękujemy Wam za ten wspólny czas. To był Ksiądz Ojciec. Marcin. <grystanie> Marcin, Marcin tak, porządek, a tu Marcin Zieliński, wiadomo. Chcę to Was też zachęcić do tego, żebyście śledzili to, co się dzieje tu w Mistowie. Jest piękny projekt, jest zbudowany ośrodek też uzdrowienia, uwolnienia, Siloe. Możecie znaleźć też na stronie więcej informacji na ten temat, jak wesprzeć też to dzieło a my pewnie będziemy się widzieli gdzieś prędzej czy później razem albo osobno. Także dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia. Trzymajcie się z Bogiem i wydawajcie owoc życia w Duchu Świętym. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Z Bogiem, pa